I się nie męczy wcale, diabeł. Wcześniej jak ona nie umiała pływać, to ona się wodę upiła i ona wtedy była zdechnięta. Teraz no jest, no gdzie?
Gdzie, gdzie ona została?
<laughs> Następne kaczki gonię.
No już do brzegu człapie.
Do tej jednej tutaj kaczki próbuję zagonić ją. Bo te kaczki się wcale jej nie boją, wszystkie przypłynęły.
Człapie?
Ale przyspiesza, zobacz, sprintuje. <laughs> To jest pocieszna foka. No wracaj, Maja, wracaj, bo zawału dostaniesz. Maja, wracaj, chodź tu. Chodź, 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 bo zawału dostaniesz. Odpocznij trochę na, na, na brzegu, chodź. Ona tylko tu się zakręci i z powrotem do wody pójdzie. Już ja mam wy, wykapowane. Tylko pokaże się, że wykonała polecenie, że przyszła. Nawet nie da się poklepać i chodu z powrotem do wody.
Jak sapie.